Flaga Czech należy do nielicznych na świecie, które wykorzystują wyraźny trójkąt jako element dominujący kompozycji. Jej obecny wygląd nie jest efektem artystycznej fantazji, lecz chłodnej kalkulacji politycznej i wizualnej. Powstała z potrzeby jednoznacznego odróżnienia się od innych państw Europy Środkowej. Trójkąt zmienił wszystko, bo rozwiązał problem tożsamości w jednym geometrycznym geście. Biel i czerwień to dawne barwy Królestwa Czech, zakorzenione głęboko w średniowiecznej heraldyce. Wywodzą się bezpośrednio z herbu przedstawiającego białego lwa na czerwonym polu. Są to jedne z najstarszych barw państwowych w tej części Europy. Ich ciągłość symboliczna sięga wielu stuleci, niezależnie od zmieniających się form państwowości. Po I wojnie światowej, gdy w roku 1918 powstała Czechosłowacja, nowy kraj przyjął biało-czerwoną flagę. Problem polegał na tym, że była ona niemal identyczna z flagą Polski. W praktyce prowadziło to do pomyłek dyplomatycznych i wizualnego chaosu. Konieczne stało się znalezienie rozwiązania, które zachowa historię, ale doda odrębność. Rozwiązaniem okazał się niebieski trójkąt umieszczony od strony masztu. Kolor niebieski nawiązywał do Moraw oraz do Słowacji, drugiego filaru wspólnego państwa. Sam trójkąt nie miał monarchicznego rodowodu, co było świadomym wyborem. Symbolizował nowoczesne, republikańskie państwo, a nie dziedziczoną władzę. Cały projekt flagi był kompromisem między historią a teraźniejszością. Połączono dawne czeskie barwy z nowym elementem, który odzwierciedlał strukturę państwa. Decyzja miała charakter przede wszystkim praktyczny, a nie ideologiczny. Chodziło o rozpoznawalność, funkcjonalność i spójność symbolu. Po rozpadzie Czechosłowacji w roku 1993 Czechy zachowały dotychczasową flagę. Stało się tak mimo wcześniejszych deklaracji, że żadne z nowo powstałych państw jej nie przejmie. W praktyce uznano ją za symbol ciągłości czeskiej państwowości. Flaga zaczęła oznaczać trwanie, a nie zerwanie z przeszłością. Państwo czeskie nie przypisało kolorom flagi sztywnych, oficjalnych znaczeń symbolicznych. Nie istnieje jedna obowiązująca interpretacja bieli, czerwieni i niebieskiego. Większość wyjaśnień ma charakter późniejszy i nieformalny.
To podejście pragmatyczne, pozostawiające symbol otwarty na interpretację. Flaga Czech pokazuje, że jeden geometryczny element może całkowicie zmienić znaczenie i odbiór symbolu państwowego. Niebieski trójkąt nadał jej unikalność i globalną rozpoznawalność. To przykład, jak forma potrafi rozwiązać problem tożsamości bez nadmiaru treści. Czasem wystarczy jeden prosty kształt, by zbudować trwały znak państwa.